Cześć, siemano moi mili upatensonażyście zagościli. Właśnie zaczynamy drugi odcinek od zera do milionera. Challenge rozpoczynamy od zgrabiania. Zaczynamy, jak widać w tle zgrabianie na przyspieszeniu jest grane, bo tak poprzedni odcineczek skończyliśmy i tak dzisiejszy zaczynamy. No i nowe prace również sobie dzisiaj wykonamy, więc gorąco i serdecznie zachęcam. Zostań ze mną do końca, bo będzie się działo, nowa forma nagrywania. Zachęcam do łapkowania. Także z tego przywitania lecimy dalej, z tego zgrabiania. Zobaczymy, co dalej porobimy.
My emotions, I can't seem to control them. My emotions, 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 my emotions. I can't seem to control them. I can't seem to control them.
Jak zauważyć mogliście, prasę sobie pożyczyłem, no i lecim na pole, pozwijamy beleczki, a potem poowijamy je w kiszoneczki. Dzisiaj akcje właśnie zwijanie i zimy przewijanie, październik mamy, no i niestety, niestety czasem przewijać to będzie trzeba, czasem z czasem i po lasem, no bo nie mamy tutaj niestety domu. Tak to byłoby fajnie, miło i przyjemnie, gdybyśmy mieli dom, poszlibyśmy spać i byłoby elegancko. A tak, no to niestety, niestety tak się dzieje, że na razie na dom trzeba zarobić. Jeszcze się grubo nad tym zastanawiam, czy w ogóle zimą coś podziałać z tematem las, powycinać trochę drzew, aczkolwiek martwi mnie fakt utracenia tego klimatu, fakt, że można te drzewa posadzić na nowo. No owszem, można, ale stracimy tutaj cały klimat, dlatego Nie wiem, nie wiem. No dobra, to lecimy z tym belowaniem. Przy okazji fajnie licznik mamy, czyli belki sobie policzymy. Policzymy i zobaczymy, ile ich tutaj zrobimy. Ale szkoda wielka jest, że niestety te belki są nie za duże, przez co będzie ich chyba dość sporo. Także będzie pracy co niemiara, pozwozić, powywozić, pozbierać te beleczki. No ale bez pracy nie ma pieniążków, bez pracy nie ma kołaczy, także działamy z tematem.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
I niestety tak się stało, że się dźwięku nie nagrało. Mikrofon tutaj wyłączyłem podczas ogrywania tutaj tego na przyspieszeniu, no i zacząłem nagrywać, zacząłem mówić, ale się nie nagrało to, co mówię, dlatego musimy to powtórzyć. Jak widzieliście na materiale, ja ten materiał oczywiście puszczę, ja ten materiał w miarę przyspieszę. Drzewo sprzedaliśmy, kasę zarobiliśmy, no i owijarkę pożyczyliśmy. Owijareczka z owijareczką na pole i belki owijamy. Co tam jeszcze wspomniałem, to chociażby to, że obliczyłem 79 belek pozbierałem i te 79 belek po 3,5 tysiąca litrów, no to daje 200 bodajże 67 tysięcy litrów po cenie, którą tutaj mamy, czyli około 330, no to będzie ponad 90 tysięcy na nasze konto. Oczywiście 100 tysięcy kredytu, czyli niewiele mnie ta kasa póki co ratuje, no ale będziemy z tym tematem działać, będziemy się cały czas rozwijać. Druga sprawa jeszcze, która została poruszona, to temat wycinki drzew. Niestety drzewa co jakiś czas wycinać muszę. Landini już trzeci albo nawet czwarty miesiąc jest u nas na wypożyczeniu. Za każdy dzień oczywiście dodatkowe opłaty ponosimy. No i sobie tak właśnie tu działamy. Miłego oglądania, ja dokończę te zadania i oczywiście wracamy z następnym miesiącem, następnym zadaniem do wykonania, bo będzie czasu przewijanie i kiszonki sprzedawanie. Taki jest teraz plan i taki wykonam go sam.
And on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and
Śnieżek pruszy, grudzień mamy, a my w lesie zasuwamy. Tak właśnie się dzieje, gdy PatAndSon szaleje, belki poowijane na polu leżą, a ja tutaj sobie zasuwam z tematem. Kilka rzeczy do przekazania jeszcze mam. Otóż grudzień jest to ostatni miesiąc w tym sezonie i na tym chciałbym zakończyć. Chciałbym również zrobić taką opcję, żeby jednak na odcinkach całe sezony się pokazywały, no ewentualnie jak będzie więcej po prostu pracy, będzie więcej działania, no to oczywiście więcej będzie nagrywania. W międzyczasie drzewa pościnałem, trochę kasy zarabiałem. Teraz czy to drzewko jeszcze jest moje? Tak, jest moje. Tak mniej więcej po linii tu idę. Dlaczego tak, a nie inaczej? Otóż kredyt cały czas woła oprocentowanie, za co oczywiście musimy zarabiać. Ja już byłem na minusie w pewnym momencie, sprzęty pooddawałem, czas do grudnia poprzewijałem, no i lecimy z tematem. Więc na tym ten odcinek zakończymy. Ja już odcinek, te materiały, które nagrałem, do programu powrzucałem i ługi bugi ten odcinek nie był zbyt długi, a ty, drogi widzu, pisz w komentarzu, jak to oceniasz, ile materiału oglądasz, czy robić dłuższe materiały, krótsze. No, jak już wspomniałem, więcej prac będziemy mieli, więcej też będziemy tutaj nagrywali, materiały będą coraz dłuższe, no bo będziemy coraz więcej prac wykonywać. Takie są początki, a ja właśnie chciałbym sobie to podzielić i zrobić takie porządki. Także czekamy jeszcze na cenę, czekamy i w następnym odcinku od sprzedaży kiszonki zaczniemy, więc zapraszam gorąco i serdecznie już w tym momencie. Dobra, ja może niech on tak zostanie. Mam teraz to w planie. Teraz to właśnie tego się obawiałem, że tego drzewa przeciąć nie będę w stanie. Moment, tu dam radę, bo się trochę skrzywiło i poza teren nam wybiło, a drzewo jest za ciężkie. Spróbuję to może ciągniczkiem przepchnąć tutaj na nasz teren, aczkolwiek jeszcze póki to leży, moment, tutaj mamy 350 kg, my potrzebujemy 150, czyli takie nie za duże te kłody, żebyśmy mogli je oczywiście udźwignąć. <clears throat> No i to ostatnie drzewko sobie, o, już jest za ciężkie. A nie, dobra, do 200 kilo jeszcze daje radę. Skoro tak, no to takie możemy tutaj ciąć.
Daję radę. Okej, to fajnie. Chociaż, poczekajcie, może udałoby się to przepchnąć. O, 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 o. O, takie coś. Takie, tylko nie wracaj, tylko nie wracaj. Dawaj na teren, na mój teren tu dawaj. O, o, fajnie, fajnie się udało. O, jeszcze nie. Jeszcze nie, tu jeszcze nie jestem na swoim terenie. O, troszkę zcheatujemy, ale gra na to pozwala, tak możemy, no to tak działamy. Jestem ciekawy, czy takim drewnem byłbym w stanie nawet całe drzewo przesunąć. Motor gasimy, paliwa nie tracimy i przyczepkę ładujemy. Co tu jeszcze mam w planie? Jakie jeszcze mam granie? No w sumie co miałem, to już wszystko powiedziałem. Ciebie, drogi widzu, zachęcam oczywiście do pisania, do komentowania, jak ty tutaj to oceniasz, jak oceniasz tą serię, jak długie materiały wolałbyś, lubiałbyś oglądać. Jest zupełnie nowe wydanie na moim kanale, w zupełnie nowej odsłonie, gdzie dodałem... Co jest? A no tak, 215 kilo, dosłownie o kawałek. Dobra, trudno. To teraz to, kurde, w tych krzakach nic nie widzę. Jak to właśnie w tej odsłonie się ogląda, gdzie jest jakieś czasu przyspieszanie materiału, trochę jest wycinania, trochę przyspieszania, troszkę muzyczki dodania, jest również zegarek dodany. Ile tej muzyczki jeszcze będzie trwało, tej muzyczki, tego przyspieszenia materiału, to tak dla tych, którzy nie lubią tego typu materiałów oglądać i wolą sobie na przykład to przewinąć. Także piszcie śmiało, walcie na ciało, a my tą serię cały czas tworzymy, cały czas poprawiamy. Ja już poprawiłem ponownie zegarek, ponownie zmniejszyłem czas, tempo gry na 10, bo na 15 to jednak troszeczkę szybko mi to zasuwało, troszeczkę za szybko, dlatego sobie to odpuściłem, ale może tu na koniec taką większą kłodę położymy. O, teraz przynajmniej możemy już kłaść wzdłużkę już możemy lecieć. Może troszkę, oj, do siebie. No coś takiego. Już możemy tutaj przy tym cieńszym materiale możemy tutaj robić sobie dłuższe te kawałki, bo oczywiście je udźwigniemy grubszą stroną w kierunku ciąg... Nie, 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 nie. Nie rób mi tego.
O, nie rób mi tego, nie rób mi takich rzeczy. No mówię, troszeczkę się tu pobawiłem, troszeczkę tutaj pograłem. Ogólnie sprawa wygląda tak, że te około 10 minut nagrania to jest dla mnie 3 godziny grania. 3 godziny grania, nagrywania materiału. Także oceniajcie łapkami oczywiście, piszcie w komentarzach. O, tu nawet taką hasztygę całą udźwigniemy, więc ją od razu na przyczepkę załadujemy. No mówię, to jest 3 godziny, nawet ponad 3 godziny grania dla 10 minut waszego oglądania. Więc piszcie śmiało i oceniajcie, jak to wygląda z waszej perspektywy. A ja kończę już ładowanie, zasuwam na skup, sprzedamy to, co mamy. No i wtedy już polecimy do kolejnego sezonu, do kolejnego odcineczka, na który już w tym momencie bardzo gorąco i serdecznie zapraszam, bo będzie się działo. W następnym sezonie mam w planie większych maszyn pożyczenie i pól stworzenie. Także na pewno będziemy się tutaj dalej bawić, dalej rozwijać i dalej z tematem działać. A w tym momencie ja dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam na kolejne spotkanie, które niebawem na kanale. Stan konta na pewno będzie się zmieni, bo jeszcze do stycznia przewiniemy, tam ceny kiszonki poszukamy właśnie. Patrząc na cenę kiszonki, jeszcze w ogóle jakiś będziemy musieli do wycinki tych korzeni tutaj pożyczyć jakąś maszynę, ale jeszcze zerknijmy na końcóweczce, co my tutaj mamy. Otóż patrząc cenę kiszonki <clears throat> na farm shopie sprzedaż, aha, zakup 341, 340, chociaż kiszonkę już byśmy sprzedali. No, styczeń jeszcze tu może podskoczyć, jeszcze może podskoczyć, jak widać w lutym tutaj, styczeń, luty ma troszeczkę wyższą cenę niż grudzień, więc jeszcze poczekamy, ale tu mamy drewno, mamy ceny drewna, mamy grudzień i ta cena nie jest najlepsza, aktualna 1732, czyli bardzo niska, niższa niż najniższa. Więc no, opłacalność tego drewna póki co jest słaba, ale trudno, musimy się napracować, musimy tę kasę tutaj pozarabiać. Z tej kiszonki <clears throat> jeszcze z tego co obliczyłem, zresztą było na materiale, jest licznik bel w prasie.
Zrobiliśmy prawie 100 belek, za co powinniśmy otrzymać o prawie 100 tysięcy. No i do tego będę chciał drzewem dorobić, żeby kredyt już spłacić i w przyszłym sezonie lecieć z tematem. Chciałem ten las tu zostawić dla klimatu, ale niestety na czymś zarabiać musimy. Ten las wytniemy, najwyżej nowy sobie w późniejszym terminie posadzimy. A teraz już tak na serio, już tak naprawdę dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne spotkanie, które niebawem na kanale i do następnego. Do usłyszenia. Trzymaj się. Cześć. 1800 prawie za sztukę. Piękna sprawa ta zabawa.